Co do pierwszego pańskiego pytania, szkoda mojego czasu i państwa na zajmowanie się to, czy Kaczyński jest chory na raka trzustki. Jak rozumiem, sugestią, którą czytelną, w, zawartą w państwa, w pana pytaniu jest podważenie mojej wiarygodności. A ja panu odpowiem, kogo kurwa obchodzi Kaczyński? Niech żyje jak najdłużej.
Znaczy, ja nie miałem zamiaru podważać pańskiej wiarygodności, tylko wysunąłem teorię, że może on zastosował taką technikę jak Mao.
A, dobra, to tak, ma pan rację. Musicie państwo pamiętać, że musicie państwo, tak naprawdę, no co o Kaczyńskim, zajmować się tym panem, czy Macierewiczem. No tak, no jego, Państwo mówią, skąd te informacje? No jego służba, borowcy sami mówili o tym mojemu przyjacielowi, że jest chory, na, bo sami go wozili do Bydgoszczy na jakieś tam chemię i tak dalej, i tak dalej. Pies go trącał w ogóle. Ja bym chciał, żeby on skończył w więzieniu, a nie tam w szpitalu i albo żeby umierał. Ja mu życzę jak najlepiej, czyli życzę mu, żeby po prostu skończył w więzieniu lub pod ścianą. To żeby była jasność. E, natomiast ciekawa nie, aż takim, nie, on tam, wszyscy tam padają mu do nóg i wierzą tam z tej jego czeredy, że e, tam jest walka. Wie pan, ja nawet się tym nie chcę mi się zajmować polską sceną polityczną i mówić państwu, e, jest teraz po, w drugiej kadencji PiSu rzeczywiście do... Mógłbym pieprzyć takie głupoty o napięciach między frakcją bandycką Ziobro a chłoptasiami z Mora, od Morawieckiego i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko rzeczy drugorzędne wobec graczy e, nadrzędnych nad nimi. Centralny Port Komunikacyjny. Wielkie dzieło państwa pisowskiego, które zostało schowane pod dywan, po pierwsze z racji nadchodzących wyborów, bali się reakcji lokalnych społeczności i to mogłoby nie być od, odbierane dobrze. Nawet tego biednego Bartosiaka dali tam na fasadę, który dużo mówił o Kolumbie, o Marku Polo, o Wielkiej Gdyni, o Centralnym Porcie Komunikacyjnym jako takim nowym copie. I w ogóle taka piękna nowa rzecz, nowa jakość. Coś, co otworzy Polskę na świat. Na świat. A tymczasem wszystko zostało uwalone przez mafię środowisk kolejarskich. I nie ma tego już tam. Będzie tylko malutkie na pewno lotnisko służące do przerzutu wojsk żydowskich i amerykańskich. To jest taki klasyczny smutek tropików. Żenada i dno. A co do sugestii o tym, to nie, Kaczyński aż tak nie jest wysublimowany. To hit, to Stalin mądrze zrobił w lipcu, w czerwcu dwudziestego, czterdziestego pierwszego roku i Mao Tse-tung niech rozkwita tam tysiąc kwiatów. Chowam się, udaję słabość i patrzę, komu się przyjdzie do głowy wysunięcie główki ponad, e, ponad trawkę. E, więc e, a myślę, że w PiSie wielu ludzi wie, że jak nie wiesz, jak o starej zasadzie Talleyranda, że jak nie wiesz, co masz zrobić, to za, wtedy połóż się do łóżka, udawaj, że jesteś.